Mamy dla was niespodziankę, kolorową jak pisankę. Babcie znów się umówiły i wierszydło ułożyły.
Bo Wielkanoc, przecież wiecie, to najstarsze święto w świecie. I co roku tak na wiosnę wszystko staje się radosne. Czas to także obyczajów i święconki pełne jajek.
Czemu koszyk jest symbolem? Jajko, chlebek oraz wianek. I skąd wziął się ten baranek? Czemu w koszu zając siedzi?
Babcie znają odpowiedzi.
A więc jajko. Symbol ważny. Choć ja nie wiem, czy poważny, bo dylemat z kurą przecie, kto był pierwszy na tym świecie?
Baran grzechów odpuszczeniem, dla bukszpanu jest zmartwieniem.
Bo go lubi skubać troszkę, jak kogucik swą kokoszkę.
Pośrodku pęto leży, znak bogactwa milionerzy, bo gdy kiełba w koszu będzie, to kasiory nam przybędzie.
Babka w koszyku to rzecz święta, idealnie wyrośnięta. Pulchna, słodka, cała biała, to kobieta doskonała.
Wszyscy czują się radośnie. Zmierza chyba już ku wiośnie. Wokół się przyroda budzi. Czas dla zwierząt i dla ludzi.
Kurczak, jasne, życie nowe, ale zając? Kto odpowie? Mądre babcie wszystko wiedzą i już spieszą z odpowiedzią.
Dnia pewnego szarak zając, swą marchewkę przygryzając, tak pomyślał w środku nocy.
Wkręcę się do Wielkanocy.
Jak pomyślał, też tak zrobił i Wielkanoc przyozdobił. Po czym zniknął w długich susach, cały mokry od dyngusa.
Potem kury zaś gadały, że ich jaja oszalały, bo malują się w kropeczki, prążki, kółka i kreseczki.
I wtoczyły się te jajka. Każde jajko to pisanka. Z jaj wykluły się kurczaczki. Dołączyły do tej paczki i sprawiły widok miły, we wzorki się urodziły.
I święconkę, drogie panie, zjemy rano na śniadanie, a w niedzielę wielkanocną
Brzuchy trochę nam urosną.
Ale trochę pobiegamy, bo zajączek z prezentami już się chowa za krzakami. Szukać będą starzy, młodzi, czym to zając nas nagrodzi? Bo gdy dobrze obdaruje, rok obfity nam szykuje.
Poniedziałek wiadra w ruch, każdy chłopak wielki zuch, bo jak zwyczajowo bywa, wodą panny się podrywa.
A na koniec puenta będzie, że w tej wielkiej nocy względzie, która znów jest w dziwny czas, niech nie zginie wiara w nas, że powróci kiedyś przecież znów normalność na tym świecie.